Powinniśmy przejść do ćwiczeń.
Do dzieła, do ćwiczeń, to najpierw trzeba by było chyba pobiegać, tak? Jak to jest? Nie trzeba?
Nie, nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby biegania.
Ćwiczeń żadnych siłowych nie proponuje pan?
W zasadzie każdy, kto nie ma jakichś poważnych schorzeń, na przykład choroby stawów jakiejś zaawansowanej, może śmiało strzelać. Pokusiłbym się nawet o to, że przy wielu chorobach można tak dobrać sobie broń, jej odrzut, że nawet to nie będzie nam stanowiło jakiejś przeszkody. Jest taki kaliber jak 22 LR, tak zwany KBKS. Naprawdę małe naboje i ta broń, szczególnie w wersji karabinowej, odrzutu po prostu nie ma.
Czy są jakieś przeciwwskazania z rozrusznikiem, coś, nie wiem, matki w ciąży?
Matki w ciąży. Wiele kobiet w ciąży strzelało, natomiast ja osobiście przede wszystkim nie ma badań na ten temat. Badania na ten temat byłoby bardzo trudno przeprowadzić. Ale ja osobiście uważam, że jednak kobieta w ciąży powinna się powstrzymać od strzelania. Czym to mogę umotywować? Jestem również płetwonurkiem i jak każdy płetwonurek wiem, że woda z uwagi na swoją gęstość jest w ogóle płyny, ale woda w szczególności z uwagi na swoją gęstość jest doskonałym przewodnikiem dźwięku. I w momencie, kiedy będziemy strzelali, a łożysko kobiety jest wypełnione tym płynem, to uważam, że bardzo duża ilość fali dźwiękowej może zostać przekazana na brzuch i w rezultacie trafić po prostu do dziecka. Ja wiem, że kobiety pracują w fabrykach w ciąży, pracują gdzieś przy jakichś maszynach, które wibrują w ciąży, ale jeśli nie trzeba, to lepiej.
A o dzieciach jaki limit?
Bardzo młode dzieci strzelają w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych jest tak wysoka kultura posiadania broni. Zresztą oczywiście nie tylko, bo w Europie taka kultura jest również na przykład w Czechach, w Szwajcarii, ale tam strzelają dzieci 6-7-letnie. Można to sobie bardzo prosto sprawdzić za pomocą YouTube'a. Są dzieci w wieku 7 lat, zawodniczki strzelań sytuacyjnych, które posługują się bronią taką jak AR-15 w krótkiej wersji, jak MP5, jak strzelby Mossberg. I robią to na takim poziomie, gdzie naprawdę wielu zawodników tutaj u nas w kraju po kilku latach treningu byłoby zaskoczonych. Także tak jak w przypadku większości rzeczy w naszym życiu, trzeba sobie po prostu dobrać odpowiednie narzędzia do naszej pracy. W przypadku dzieci na początku stosowałbym raczej broń o mniejszym odrzucie i mniejszej masie, żeby nie obciążać kręgosłupów, bo w zasadzie nie da się ukryć, że tornistry szkolne naszych pociech również są już tak ciężkie, że dodatkowo dokładać im jeszcze obciążenia na strzelnicy niekoniecznie trzeba. Chociaż zawsze możemy też zastosować podpórkę. Jest bardzo duża elastyczność, dużo broni na rynku. Na pewno zawsze do dziecka coś sobie dobierzemy i to jeszcze tak, żeby ono tą swoją broń po prostu polubiło.